Dołączył do nas kapitan marynarki Damian Przybysz, oficer prasowy trzeciej flotylli okrętów Marynarki Wojennej Rzeczypospolitej Polskiej. Witamy serdecznie, tym razem na stanowisku komentatorskim, panie kapitanie. Kilkanaście lat temu publicyści w Polsce dyskutowali, niestety dobrze to pamiętam, po co nam w ogóle marynarka wojenna? Dziś już nikt nie zadaje takich pytań.
Na szczęście, bo cały czas to tłumaczymy i powtarzamy. Marynarka wojenna to siła, która ma zabezpieczyć nasze żywotne interesy państwa polskiego. Tu warto zauważyć, że 80% węglowodorów, ropy, gazu, energia elektryczna, cała komunikacja podwodna dociera do nas dzisiaj morzem. I to wszystko musi być zabezpieczone. Jak mieli Państwo okazję doświadczyć, usłyszeć, na morzu dzieje się dużo, jest dużo zagrożeń, ale te zagrożenia nie występują w czasie wojny, one występują w czasie pokoju, w czasie kryzysu. I marynarka wojenna i jej potęga to właśnie czas pokoju i kryzysu. Może skupię się od razu na aspekcie, co Państwo mogą zobaczyć na ekranach swoich telewizorów. Na czele parady morskiej przechodzi ORP Orzeł. Okręty podwodne to wyjątkowo groźna i skuteczna broń, szczególnie na Morzu Bałtyckim, z jego charakterystyczną hydrologią. Bałtyk, ze względu właśnie na te swoje wyjątkowe uwarunkowania, powoduje, że okręty podwodne jest niezwykle trudno wykryć w tym morzu. W szyku morskim pojawiają się również fregaty rakietowe typu Oliver Hazard Perry, ORP generał Tadeusz Kościuszko oraz ORP generał Kazimierz Pułaski. Jeden z nich, ORP Pułaski, ma na swoim pokładzie śmigłowiec pokładowy SH-2G Super Sea Sprite. Co więcej, fregaty to tak zwane konie robocze każdej marynarki wojennej. Załogi naszych okrętów spędzają co roku setki dni na morzach, dbając o bezpieczeństwo strategicznych obszarów morskich oraz drożność biegnących tamtędy szlaków.
Panie kapitanie, to od razu mały słowniczek. Fregata a korweta.
Oj, to jest znaczna różnica. Różnica głównie wynika tak naprawdę z wielkości tego okrętu, z jego wyporności, a tym samym i zdolności przenoszenia uzbrojenia.
Czyli na ocean fregatą, a korwetą raczej na Morzu Bałtyckim przy brzegu.
Nie, nie, to na pewno nie. To wszystkie tego typu klasy okrętów są zdolne działać wszędzie, na każdych akwenach. Fregaty do innych zadań, korwety do innych zadań. Tak bym to podzielił. Niech przemówią liczby. Okręty Marynarki Wojennej RP w zeszłym roku przebyły na morzu dystans odpowiadający dwunastokrotnemu okrążeniu Ziemi wzdłuż równika. I najwięcej tych morskich kilometrów, czyli mil morskich, pokonały właśnie fregaty. Co warte podkreślenia, nad okrętami przelatuje klucz śmigłowców i samolotów z Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej. Wśród nich śmigłowiec Weteran Mi-14 w wersji PŁ służącej do zwalczania okrętów podwodnych. Śmigłowce te Pełniły niezwykle ważną rolę w czasie swojej służby, już 40-letniej służby. Obecnie są powoli wycofywane z sił zbrojnych RP, ale co ważne do podkreślenia i zaznaczenia, razem z tymi śmigłowcami przelatuje nasz najnowszy nabytek, nabytek Darłowskiej Eskadry Lotniczej AW-101. Jest to następca wspomnianych Mi-14, który wnosi nowoczesne zdolności zwalczania okrętów podwodnych i ratownictwa w warunkach bojowych. Wśród śmigłowców znajduje się również W-3 ARM Anaconda, śmigłowiec ratowniczy. I tu warto zauważyć, że marynarka wojenna oprócz działań stricte bojowych pełni również działalność ratowniczą na morzu. Wśród szyku okrętów znajdują się okręty ratownicze ORP Lech i ORP Piast oraz ich młodsi bracia, kutry ratownicze typu Zbyszko. To wysoce wyspecjalizowane okręty do prac podwodnych. Na swoich pokładach posiadają nie tylko bezzałogowe pojazdy, ale przede wszystkim nurków, ludzi zdolnych do pracy pod wodą na głębokościach nawet 100 metrów. Wśród okrętów przechodzi ORP Kaszub, kolejny z okrętów należący do dywizjonu okrętów bojowych. Okręt służący do poszukiwania i zwalczania okrętów podwodnych, podobnie jak fregaty i lotnictwo morskie. Pokazuje to, jak ważna jest to zdolność i jak duże wyzwanie. Nad okrętami również przeleciał nasz najnowszy nabytek, samolot wczesnego ostrzegania i wykrywania SAP 340 AEW. To latający system radarowy, który jest w stanie wykryć, pomóc zidentyfikować i bardzo go szybko ostrzec przed zagrożeniami. Reprezentantami 8. Flotylli Obrony Wybrzeża są okręty, najnowsze niszczyciele min, przedstawiciele serii 6 okrętów ORP Mewa i ORP Albatros. Zbudowane są ze stali amagnetycznej o wyjątkowo niskich wartościach ich pól fizycznych, co pozwala im operować w rejonach zagrożonych przez miny morskie. Miny, które te jednostki mają identyfikować i zwalczać. Na swoich pokładach przenoszą po kilka typów bezzałogowych pojazdów, które będziecie mieli Państwo możliwość, okazję zaobserwować na Wisłostradzie, ponieważ zostaną przewiezione na platformach kołowych. Wśród okrętów okręt dowodzenia siłami obrony przeciwminowej ORP kontradmirał Ksawery Czernicki, nazywany przez nas marynarzy X-em. Okręt ten brał udział w operacji Iraqi Freedom, patrolując rejony ujścia Eufratu i wraz z żołnierzami Morskiej Jednostki Działań Specjalnych Formoza wziął udział aż w 34 misjach bojowych.
Zresztą przedstawicieli Formozy też możemy zobaczyć podczas parady.
Dokładnie tak. Widzimy ich właśnie nawet na naszych ekranach. Ludzie nierozerwalnie związani z morzem i z marynarką wojenną. Siły, które są w stanie operować z pokładów naszych okrętów. Co więcej, są w stanie niezauważeni opuszczać wyrzutnie torpedowe okrętu podwodnego pod wodą i dokonywać działań dywersyjnych.
Amerykanie są dumni ze swojego komando Foki, a my możemy być dumni z Formozy.
Dokładnie.
Jedna z elitarnych jednostek specjalnych.
Dokładnie tak.
Razem z niszczycielami min prezentujemy trałowce ORP Nakło i ORP Mamry. To również jednostki przeciwminowe. W tym zakresie Polska Marynarka Wojenna ma bardzo wyspecjalizowane zdolności. Chciałbym podkreślić, że okręty 12 i 13 Dywizjonu Trałowców w ostatnich latach zlikwidowały tysiące min morskich, torped i innych niebezpiecznych pozostałości podwodnych, które stanowiły bardzo realne zagrożenie dla żeglugi.
To są pozostałości po II wojnie światowej?
Tak, to są pozostałości po drugiej, a nawet i czasem pierwszej wojnie światowej. Coraz częściej pojawiają się, wychodzą na powierzchnię gdzieś tam zakopane pod wodą i naszą rolą jest dbać o to, żeby je wydobyć i zneutralizować. Nie możemy również zapomnieć o holownikach, jednostkach niezwykle zapracowanych. Bez nich działania portowe, zabezpieczenie strzelań i ćwiczeń na poligonach morskich byłyby kompletnie niemożliwe do wykonania. To bardzo nowoczesne jednostki, mające raptem po kilka lat służby, a charakteryzują się doskonałą manewrowością i bardzo dużą siłą uciągu. Co więcej, w szyku tak zwane białe kominy, okręty różniące się troszeczkę od pozostałych swoją białą nadbudówką, ORP Hydrograf i ORP Nawigator. Okręty, które działają w cieniu, dostarczając wielu ważnych danych rozpoznawczych.